Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie i pozdrawiam na kolejnej katechezie z miłości i z pasji do Chrystusa. Wiem, że się powtarzam, ale tydzień temu zrobiłem taką niefortunną gafę, wypowiadając słowa, że kto jest w stanie grzechu ciężkiego, niech śmiało biegnie do komunii. Oczywiście chciałem powiedzieć, że ten, kto jest w stanie grzechu lekkiego, niech idzie do komunii. Wtedy przypom- przypominam, mówią historię z dzienniczka, jak siostra Faustyna miała opory, żeby przystąpić do Komunii Świętej, uważała, że to jest poważna rzecz, a od spowiednika otrzymała upomnienie, taką naganę, że to była drobnostka, śmiało mogła przystąpić do Komunii Świętej. No, jeszcze przepraszam, że, że tak niefortunnie się wyraziłem, przepraszam, że u niektórych powtarzam się, ale myślę, że to jest ważne, żeby ta nauka Boża była jednoznaczna, piękna, przejrzysta. Temat dziś obecnej katechezy bym zatytułował, aby stanowili jedno. Z jednej strony przypominamy sobie modlitwę arcykapłańską Pana Jezusa, tę troskę i wielką modlitwę, staranie, żeby apostołowie Kościół byli jedną rodziną. A zarazem dostrzegam po zmartwychwstaniu wielką, wielką pracę Jezusa nad jednością. Wystarczy skromne przeanalizowanie fragmentów, które mówią o ukazaniu się Jezusa Zmartwychwstałego uczniom i zauważenie, jak są podzieleni. Przypominamy sobie historię dwóch uczniów idących do Emaus. Teraz w niedzielę usłyszymy kontynuację. Zobaczcie, jak znamienne jest, że Pan Jezus sprowadza tych uczniów z powrotem. To ukazanie się motywuje ich do powrotu do jedności, do Jerozolimy, do wspólnoty. Przypominam Ewangelię Jana w fragmencie, kiedy Piotr wpadł na pomysł łowienia ryb. Wybrało się siedmiu. Chciałoby się powiedzieć, co z pozostałymi apostołami. Ostatnia niedziela, przypominamy sobie inny fragment z Ewangelii Jana, jak Jezus ukazuje się uczniom w wieczerniku i nie ma Tomasza. Tomaszu, gdzie jesteś? Oczywiście Ewangelia nie jest jakąś taką księgą historyczną, ale myślę, jak bardzo są podzieleni, może nawet skłóceni. Pewnie gdzieś przegryzają między sobą taką wewnętrzną porażkę, kompromitację. Oczywiście tak najbardziej upokorzony jest Piotr ze swoim, ze, z tym, z tym dramatem zaparcia się Jezusa.
I przychodzi Jezus i mówi słowa pokój wam. I wszystko, co czyni Jezus, jest w te, ku, ku takiej jedności. Kochani, mamy być jednością. Mamy być jednością w Chrystusie, w Bogu, w najpiękniejszych wartościach. Co sprawia, że nie jesteśmy jednością? No przede wszystkim yy, trzeba pójść w drugą stronę. Tam, gdzie nie ma jedności, nie ma miłości, jest jakaś wrogość, jest jakiś podział. Podziały są wokół pieniądza, prestiżu, posiadania władzy. Czyli nagle dzie- dzielimy bogatych, biednych, ludzi będących na stanowisku i poddanych, ludzi znaczących i takich szaraków i tak dalej. Ludzi chodzących w modnych ubraniach i w byle czym. Jest jakaś linia podziału, jest jakaś linia odrzucenia, jakaś linia wrogości. Dlatego trzeba takiej mądrości ewangelicznej w podejściu. Zobaczcie, że Pan Jezus mówi, kto bardziej jest na stanowisku, niech służy, po prostu służy. Tym rysem zasadniczym funkcjonowania Jezusa jest służba, służba, jeszcze raz służba. Sam Jezus mówi, przyszedłem po to, aby służyć, nie aby mi służono. Gdzie szukać inspiracji dla budowania jedności? Oczywiście niedościgłym wzorem jest, są relacje wewnątrz trinitarne. Osoba Ducha Świętego jest miłością Ojca i Syna. To jest jedność. Może wierzymy w jednego Boga, właśnie w jednego Boga. Jaka to jest jedność? Wierzyć w jednego Boga w trzech osobach. To jest niepojęte. Ale może właśnie to, że w składzie apostolskim jest wierzę w jednego Boga, to, to mówi o nie, niezwykłej jedności. Nie jak gdyby wierzymy w trzech Bogów, ale w jednego Boga. Ale wierzymy w konkretne osoby, Ojca, Syna i Ducha Świętego. No, przyznam, niepojęta tajemnica, niezgłębiona. Myślę, że przez całą wieczność będziemy adorować, podziwiać, zgłębiać, ale na pewno duchowo wpatrując się w te relacje wewnątrz trinitarne, dużo zyskujemy. Proste pytanie, jak modlił się Jezus? Jak modlił się Jezus? I zobaczcie odniesienie do Ojca. Przypominam sobie taki fragment z Ewangelii Mateusza, kiedy tak eksplodował Jezus, tak duchowo. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi objawiłeś prostaczkom. Ale ta, ta eksplozja, to zdumiewa. Ojciec, Ojciec. Jestem w sprawach Ojca, jestem posłuszny Ojcu.
I wreszcie Jezus, który mówi o Duchu Świętym. Pożyteczne jest moje odejście. Przyjdzie, przyjdzie Pocieszyciel, Duch Prawdy. Ile tam jest słodyczy, ile tam jest czułości, ile tam jest bycia dla, ho- honorowania. Jezus, który nie honoruje siebie, ale honoruje Ojca, honoruje Ducha Świętego. I myślę, że tak jest w tych relacjach wewnątrztrinitarnych. Oczywiście chciałbym powiedzieć, że to jest taki horyzont, ksiądz mówi do mistyków. <laughs> No tak, wszyscy mamy być mistykami, tak, wszyscy, wchodźmy, nie? To tak gdzieś, kto prosi, będzie mu dane. Myślę, że taką drugą rzeczywistością bardzo pojednaną, scaloną jest oczywiście Święta Rodzina. Tak myślę o tej największej, większej jedności i czułości Maryi, yy, oblubieńca Maryi i, i, i Pana Jezusa. Zawsze, kiedy wpatrujemy się w Nazaret, w tę rzeczywistość, odkrywamy głęboką jedność. I trzeci wymiar, który chciałbym tutaj pokazać, to jest wymiar y, odbudowania jedności, kiedy wstępuje Duch Święty y, na apostołów, na, na uczniów Jezusa zgromadzonych w wieczerniku i, i w, w okolicy. Y, Duch Święty wstępuje. I zobaczcie, że wieczernik jest wtedy przeciwieństwem wieży Babel. Wieża Babel mówi o podziale, o rozczłonkowaniu. Natomiast wieczernik wraz ze zesłaniem Ducha Świętego mówi o różnorodności, ale jedności. Tak, jedności w różnorodności. I kiedy czytamy, właśnie teraz czytamy fragmenty z dzieł apostolskich Kościoła solidnego, Kościoła zjednoczonego, zharmonizowanego. Mamy czytania z dzieł apostolskich po zesłaniu Ducha Świętego. Ile razy już wybrzmiało, jeden duch, jedno serce ożywiały wszystkich wierzących. Żaden nie nazywał tego, co posiadał, ale wszystko mieli wspólne. Wspólnota dóbr, wspólnota posiadania. No taka głęboka rodzinność. Zakorzenieni w Eucharystii, zakorzenieni w Słowie Bożym, zakorzenieni w nauce apostołów. Pozwólcie teraz na takie końcowe uwagi na temat jedności. Jeszcze raz przypominam, że ta katecheza dobrze też wprowadzam w najbliższą niedzielną Ewangelię. Dobrze to ją sobie nocować, noto, notować i mieć w sercu. Yy, kochani, wiele mówi się o takim podziale mentalnym między nami, między nami, Polakami.
Budujemy jedność, scalamy się, stajemy się rodziną w świecie wartości. Wciąż jest aktualne to pierwsze wezwanie: pojednajcie się z Bogiem. A to pojednanie z Bogiem zakłada wejście w świat wartości Ewangelii. I kochani, to nie jest tylko słowo dla wierzących, praktykujących, to jest słowo dla każdego. Ja nie zbuduję jedności z kimś, kto jest za aborcją, za eutanazją, za związkami partnerskimi, bo on żyje w zakłamaniu, on żyje w nienawiści. On chce, żeby, nie wiem, ileś nas było mniej, mniej. To tak jakby gdzieś bomba spadła na jakiś dom i zginęło sto dziesięć osób. I wyobraźcie sobie sto dziesięć abortowanych dzieci. Mogę z nim wypić kawę, ale jak ty masz takie poglądy, jak, jeżeli ty żyjesz w nienawiści, jeżeli nie jesteś zakorzeniony w Ewangelii, w świecie obiektywnych wartości, co to za dobro zabijać kogoś? Tym bardziej, że wiemy, że aborcja jest pewną kontynuacją rozpasania seksualnego. Budujemy świat wartości, zbliżając się do Chrystusa i wszystkiego tego, co Chrystus reprezentował, każdego dobra. W miłości i w pokoju spotkamy się, w miłości i w pokoju. Możemy się różnić w religii, światopoglądowo możemy się różnić, ale to nie może być, że ktoś jest za miłością, a ktoś jest za nienawiścią. <laughs> Z mafiozą nie zbuduję jedności. Kochani, to jest o tyle ważne, że dzisiaj taka potężna walka o światopogląd, o, o myślenie. Nie dajmy się, po prostu nie dajmy się yy, światopoglądowo, że to jest wielkie dobro. Przecież ludzie prawi o tym mówią, że to jest wielkie dobro, zabić dziecko poczęte. Eutanazja związkiem partnerskim. Rzecz trzeba nazywać po imieniu, mówić o zabijaniu, mówić o nienawiści, mówić o pożądliwości. I dopiero kiedy ci, to, to oni mają się nawrócić, właśnie to oni mają się nawrócić, to oni mają się zmienić światopoglądowo, a nie my. My żyjemy w prawdzie, my jesteśmy zakorzenieni obiektywnie. Dopiero kiedy wy się zmienicie, ta jedność będzie między nami. Inaczej to możemy tylko sobie życzliwie popatrzeć w oczy, kawę wypić, ale tej głębokiej jedności, którą chce Bóg, nie, nie stworzymy. Myślę, że to jest taki ważny temat zakorzenienia w Ewangelii, zakorzenienie w świecie wartości. Oczywiście tym jednoczącym nas, zwłaszcza ludzi wierzących, jest Chrystus, Kościół. Oczywiście to jest głęboki temat, ja spróbuję go może w najbliższych dniach rozwinąć. Myślę przede wszystkim o jedności, jedności w małżeństwie, o, rodzin, o rodzinności, jedności w rodzinności, o jedności w sąsiedztwie, jedności w parafiach. To jest ciekawy temat.
Inspiruje mnie Chiara Lubich z ruchem Focolare, Focolari, Focolari chyba tak się to wyraża, Focolari. Jest, myślę, że są konkretne osoby, które były zachwycone tym tematem, gdzieś na kolanach studiowały to polecenie Jezusa, aby byli jedno. Przemyślmy temat. On jest taką odnogą miłości i pokoju. Ta jedność, jedność. Obyśmy byli ludźmi zbratanymi, ludźmi jedności, ludźmi, którzy też potrafią życzliwie upominać. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam, zostańcie z Bogiem. Jeszcze tylko krótkie zaproszenie w najbliższą niedzielę w kinie Helios w Kędzierzynie-Koźlu w Ogrodach Odrzańskich. Idziemy na piąty i szósty odcinek The Chosen. Serdecznie zapraszam. Bilet kosztuje tylko piętnaście złotych. Zostańcie z Bogiem. Serdecznie pozdrawiam.